Dobra, trzeba teraz oczyścić e, tą wiochę. Na szczęście nie powinno nam zająć to zbyt dużo czasu.
Zaczynajmy. Jak chcesz.
To jeszcze nie wszystkie. Jeszcze kilka zostało. Tamta walka będzie minimalnie cięższa.
Robi się.
O ile walki mogą być tu ciężkie. Tak, skrzynka zamknięta, nie możemy otworzyć.
Zaczynajmy.
Potrzebujemy klucza, którego nie, który nieopodal znajdziemy. Mm. To tego nie biorę. A, są tutaj. Mm. Tak, musimy się hurlokiem alfa zająć. Wypróbujemy tą zdolność, już dawno jej nie, nie wypróbowywałem. Hmm. Trzeba naszego bohatera utrzymać przy życiu, gdy ta zdolność jest włączona, gdyż nam spadają dość szybko hapeki.
No, w sumie można już wyłączyć. Zapomniałem w ogóle o tej zdolności.
Bitwa skończona.
Jest bardzo silna. Przyspiesza nasze ruchy, szybkość ataku, biegu i szanse na trafienie krytyczne, no ale kosztem dość szybkiej utraty życia.
Jak chcesz. Będzie łatwo.
W końcu to magia krwi, więc nie dziwmy się. Tu jest notatka.
Jak chcesz.
List od Rady Wioski Hon Honlet. Honlet, Honlet, jakoś tak to było.
Zaczynajmy.
Klucz do skrzyni Olafa już mamy. Tu pójdziemy. Powinien być jakiś nóż do sera, czy tam do masła. O, bezcenny nóż Olafa do sera. Daje jeden do przybicia pancerza i dwa miejsca na klejnoty. Bardziej taki przedmiot kolekcjonerski niż do walki. A, tam kufry jeszcze, to za chwilkę wrócimy do golema. Gdyż tu mamy jeszcze do przeszukania ciała.
Pozwól, że ja to zrobię.
Trójkątna metalowa tarcza, srebrnoryt wezmę. Może się sprzeda.
Zaczynajmy.
Dobra, podchodzimy do golema. Kontynuuj.
Wydaje mi się, że to golem. Prawdopodobnie nieodwracalnie uszkodzony. Może istnieje sposób, żeby go uruchomić, choć nie byłoby to raczej zbyt mądre.
Dulewgar, uruchom golema. Nic się nie dzieje, najwyraźniej albo różdżka nie działa, albo hasło jest nieprawidłowe. No to musimy znaleźć przyczynę. Idziemy do piwnicy Williama, Wilh- Wilhelma, a nie Williama. Mm. Dziwne skupisko kryształów.
Robi się.
To wszystko to są kryształy dla Sheili. Jej wyposażenie, że tak powiem.
Pozwól, że ja to zrobię.
Jest golemem, więc nie może nosić zwykłych przedmiotów.
Będzie łatwo.
Mamy trochę znowu do zabicia pomiotów. Wow, wow. Ten. Żłopnij sobie, może zdążysz. Na szczęście zdążyłeś. A Dyłyn. Lecz, lecz, bo coś ci nie idzie to leczenie. No i padł nam. Na szczęście mamy wskrzeszenie.
Nie zapłacę.
Natychmiast uderzę.
No. Muszę zaradzić coś, żeby oni tak na tego Stena się nie rzucali.
Będzie łatwo. Zaczynajmy.
Ale w sumie się rzucają, bo zapomniałem o jednej rzeczy ważnej. Mianowicie Sten cały czas chodzi z włączoną groźbą. Kurde blade, no. Trzeba mu ustawić w taktyce, żeby nie wychodził w tym, no. Tfu, z tym nie chodził. I jej nie uruchamiał cały czas. No, teraz powinno być lepiej.
Pozwól, że ja to zrobię.
Ja tu jestem tankiem, więc powinni na mnie się rzucać. Dlatego też
Zaczynajmy.
będę chodził z tą włączoną groźbą w sumie. Teraz już mogę. Mm, użyj zdolności. Tryb, groźba. Zapisz ustawienia. Dobra. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. O, wyjątkowe piwo Wilhelma. Ogren się ucieszy, gdy już go będziemy mieli w drużynie. Jakiś typek z wbitą siekierą w głowę. Szybki zapis. I tu idziemy.
Pomioty!
Oczywiście ten sam poleciał. Jeden wie gdzie, bo po co. No tak. Wow, co jest za ścinki? Halo, halo, no. My musimy iść tu pomóc. Bo przecież ten jeden wie, gdzie lezie. Jeszcze oszołomienie. O, jeszcze heala nie można mu teraz rzucać. Dobra, padnie, bo dostał jeszcze klątwę. Tak, Leliana. Kurde, co za... Aż się żal robi. No tak. Masz żal. Żal normalny. Trzeba tego emisariusza się pozbyć, bo on nam to tak, tu tak bruździ.
Bitwa skończona.
Co tam Sten ma? Krwawy kaszel. No to weźmiemy aurę oczyszczenia, która jest świetnym zaklęciem, tak jak już mówiłem. Oczywiście ten sam poleciał. Jeden wie gdzie, bo po co. No tak. Wow, co jest za ścinki? Halo, halo, no. My musimy iść tu pomóc. Bo przecież ten jeden wie, gdzie lezie. Jeszcze oszołomienie. O, jeszcze heala nie można mu teraz rzucać. Dobra, padnie, bo dostał jeszcze klątwę. Tak, Leliana. Kurde, co za... Aż się żal robi.
No tak.
Trwa tylko jeden.
Masz żal. Żal normalny. Trzeba tego emisariusza się pozbyć, bo on nam to tak, tu tak bruździ.
Uważaj lepiej!
Bitwa skończona.
Co tam Sten ma? Krwawy kaszel. No to weźmiemy aurę oczyszczenia, która jest świetnym zaklęciem, tak jak już mówiłem.
Jak sobie życzysz?
Zaczynajmy. Jak chcesz.
Teraz szybkie przeszukanie. Tu jest kolejne skupisko kryształów. Tutaj stary list. No i teraz można zacząć rozmowę.
Na Stwórcę! Jesteśmy uratowani!
Przysłał cię Ban, prawda? Żebyś nas ocalił.
Nie wydaje mi się, by ktokolwiek sądził, że jeszcze żyjecie.
Pewnie powinienem być wdzięczny, że w ogóle ktoś się zjawił. Dziękuję. Ale skoro nikt cię nie przysłał, to co tu robisz? O ile można spytać.
Szukam właściciela posągu, który stoi na zewnątrz.
Posągu, który stoi na zewnątrz? Po co? A, chyba rozumiem. Kupiłeś różdżkę kontrolną, zgadza się? Przyszedłeś po Shale.
No, przyszliśmy właśnie po nią. No tak, oczywiście, główny bohater musi sprawdzić jeszcze. Uuu, fajne.
Ten przeklęty golem przyniósł nam tylko kłopoty. Matka sprzedała różdżkę wiele lat temu, po tym jak golem zabił mojego ojca.
Zabił twojego ojca. Co masz na myśli?
Mój ojciec miał na imię Wilhelm, był magiem na usługach Arlów Redcliffe i bohaterem wojny przeciwko Orle. I co mu z tego przyszło? Pewnego dnia matka znalazła go w pobliżu wieży. Miał tyle połamanych kości, że ledwo go poznała. Stała nad nim Shale. Mój ojciec nie zasłużył sobie na taki los. Ale jeśli naprawdę chcesz zbudzić Shale, cóż, nie przeszkodzę ci.
Problem w tym, że różdżka nie działa, nic się nie dzieje.
Możliwe, że sprzedając różdżkę, matka podała błędne hasło. Mówiła, że już nigdy nie chce zobaczyć działającej Shale. Słuchaj, wyjawię ci hasło, ale najpierw musisz mi pomóc. Wiem, że ocaliłeś mi życie i jestem ci za to wdzięczny, ale moja córka jest w tym laboratorium. Przestraszyła się i wbiegła zbyt daleko, nim zdołałem ją zatrzymać.
Oczywiście, nigdy nic za darmo.
Nie wiem, jak przedostała się przez systemy obronne zainstalowane przez mojego ojca. Jeden z ludzi próbował pójść jej śladem i został zabity. Ale ty mógłbyś ją odszukać, prawda?
<clears throat> Skąd wiesz, że ona jeszcze żyje?
Ja nie wiem, to prawda. Boję się, że coś jej się stało i leży gdzieś tam ranna. Nie mogę jej opuścić, dopóki nie uzyskam pewności. Chyba mnie rozumiesz.
Zobaczę, czy uda mi się ją znaleźć.
Naprawdę? Dzięki niech będą stwórcy. Wydaje mi się, że laboratorium mojego ojca znajduje się zaraz obok. Ona musi tam być.
Na szczęście te podziemia nie są duże, więc po chwili ją znajdziemy. Tutaj jakieś roślinki, popękany kamień, tu laboratorium, ale najpierw oczywiście jeszcze spotkanie z e, cieniami.
Jak chcesz. Będzie łatwo.
Ruszajmy do walki.
Lepiej nie potrafisz?
Dobra. Jest już martwy. Co nam zostawił? Powinien coś zostawić. O, jest.
Jak chcesz.
Ehm, pierścień świętych, święta plonów. Bardzo świetny pierścień, muszę powiedzieć. Niestety nie dla tanka. My zresztą już mamy komplet pierścieni. Ale Stynowi bardzo się przyda, jako że nosi jeden. A pierścień święta plonów daje plus dwa do siły, dwa do zręczności i cztery do ataku. Czyli jest dla wojownika bardzo, bardzo fajny.
Jeden z lepszych pierścieni w grze.
Pozwól, że ja to zrobię.
O, tutaj wykaz ładunków, duży czysty kryształ ognia. Czyli standardowe przedmioty. E, kryształy. Nas interesują głównie duże olśniewające kryształy.
Będzie łatwo.
A tu docieramy. O, już widzimy ją przed nami.